Dzień dobry, Aleksandra Toczydłowska. Zaczynamy obiektyw. Kościół katolicki przeżywa dziś Wielką Sobotę, dzień modlitwy i oczekiwania na zmartwychwstanie. Wierni spotkają się na nocnej liturgii paschalnej, gdzie odnowią przyrzeczenia chrzcielne. To najważniejsze święta chrześcijan. Mateusz Sokołowski.
Milczenie i oczekiwanie. Po drodze krzyżowej i śmierci dziś wierni upamiętniają wstąpienie Jezusa do otchłani.
W Wielką Sobotę nie dzieje się po prostu kompletnie nic. To jest jedyny dzień, kiedy, kiedy Kościół niczego nie robi. Po to, aby słuchać Boga, aby uczyć się tej ufności, wpatrywania się w Niego.
Według tradycji Wielkanoc zaczyna się w sobotę po zachodzie słońca. Rozpoczynają liturgia światła. Kapłan święci ogień, od którego następnie zapala się paschał, który symbolizuje zmartwychwstałego Chrystusa. To także wyjątkowo bogata liturgia słowa, która w pełnej wersji składa się z dziewięciu czytań.
Zagłębiamy się w historię zbawienia poprzez czytania, które są czytane w kościołach, ale także radosny egzultet, który jest wyśpiewany.
Podczas liturgii następuje poświęcenie wody, która przez cały rok będzie służyła do chrztu. Wierni odnowią swoje przyrzeczenia chrzcielne. Wigilia Paschalna kończy się procesją rezurekcyjną, która dla wiernych jest manifestacją wiary i radości, że Chrystus zmartwychwstał i zwyciężył śmierć. Mateusz Sokołowski, Obiektyw.
To już wieloletnia tradycja. W Wielką Sobotę białostoczanie spotykają się na rynku Kościuszki, żeby wspólnie poświęcić pokarmy, które jutro trafią na wielkanocny stół. Koszyczki błogosławił metropolita białostocki arcybiskup Józef Guzdek.
Pobłogosław wędliny i wszelkie pokarmy, które będziemy jedli na pamiątkę baranka paschalnego i świątecznych potraw.
No i co masz w środku?
Jajka.
Tak, babeczkę.
Babeczkę.
Co tu jeszcze mamy?
No wędlinka, sól, jakaś tam babeczka.
Baranek, e, kiełbaska i chlebek.
Czy synek pomagał?
E, w sumie synek jest fanem jajeczek, więc na pewno jajeczka wszystkie zostaną zjedzone przez niego.
Ważna tradycja dla pani?
W moim, w moim przypadku bardzo ważna, ponieważ przez dziewięć lat mieszkałam za granicą i to są moje, to jest moja pierwsza Wielkanoc od dziewięciu lat.
Poświęcenie pokarmów ma bardzo głęboki sens, bo któż zasiada przy wspólnym stole do posiłku? Ludzie, którzy darzą się sympatią, ludzie, którzy się kochają, ludzie, którzy żyją w pokoju.
Świąteczne dni zawsze oznaczają więcej wyjazdów i więcej samochodów na drogach. Dlatego kierowcy mogą spodziewać się większej liczby policyjnych patroli. Policja zapowiedziała częstsze kontrole prędkości i trzeźwości, a sytuację na podlaskich drogach śledzi Izabela Muczyńska. Pijani kierowcy to zazwyczaj duży kłopot, jak jest w tym roku.
Policjanci na razie informują o jednym zatrzymanym kierowcy, który miał we krwi trzy promile alkoholu. Mężczyzna, trzydziestoczterolatek, został zatrzymany w Hajnówce podczas kierowania w stanie nietrzeźwości samochodem osobowym marki B M W. Niewykluczone, że w tym roku przypadków zatrzymania nietrzeźwych kierowców będzie zdecydowanie mniej niż w latach ubiegłych, bowiem przypomnijmy, że dwa tygodnie temu weszły w życie przepisy, które zobowiązują policję i sąd do przejmowania samochodu pijanego kierowcy. Dzisiaj na podlaskich drogach doszło do dwóch wypadków drogowych, do obu z udziałem motocyklistów. I tak po godzinie trzynastej trzydzieści w miejscowości Czarnockie w powiecie łomżyńskim motocyklista się przewrócił i trafił do szpitala. Groźniej wyglądał wypadek w miejscowości Potasie w powiecie kolneńskim, również z udziałem motocyklisty. Kierujący motocyklem na łuku drogi stracił panowanie nad maszyną i uderzył w drzewo. Jego stan był na tyle poważny, że konieczne było przetransportowanie mężczyzny śmigłowcem do szpitala w Białymstoku. Policjanci przypominają, że należy zdjąć nogę z gazu. Taka słoneczna pogoda sprzyja przekraczaniu prędkości i to potwierdzają policyjne statystyki. Spójrzmy chociażby na analogiczny okres roku ubiegłego. Podczas ubiegłorocznych świąt wielkanocnych doszło w całej Polsce do stu siedemdziesięciu trzech wypadków, w których zginęło dwadzieścia jeden osób, a dwieście trzy osoby były ranne. Wtedy też pogoda dopisywała, a warunki na drogach były bardzo dobre.
Izabela Muczyńska, dziękuję. Prawie osiemset paczek, a w nich to, co powinno znaleźć się na wielkanocnym stole. Fundacja Rodziny Czarneckich pomaga samotnym i potrzebującym z regionu. Dziś w Białymstoku odebrali poświęcone pokarmy. Justyna Szczubałek.
Od wczesnych godzin porannych wszyscy potrzebujący zbierali się na placu przed białostocką katedrą, żeby w samo południe odebrać paczki.
Zapraszamy, zapraszamy.
To dla nich ogromne wsparcie.
To są ludzie, którzy warci są nieba. Ci, którzy to organizują. Dosłownie.
Wielkanocną akcję charytatywną Fundacja Rodziny Czarneckich organizuje od czterech lat. Co roku przygotowuje tony żywności, tylko w tym roku osiemset paczek.
No może olej, może jakieś ciasteczko, wędlinka, jajko.
Wszystko to, co powinno znaleźć się na wielkanocnym stole. Do tego żywność o długim terminie przydatności do spożycia.
Staramy się, aby tych paczek nie zabrakło e, osobom potrzebującym, bo bardzo jest smutno i przykro patrzeć, e, jak ludzie odchodzą z niczym.
Trzeba mieć przy czym zasiąść, żeby były te dobra potrzebne do spożywania w ten szczególny, jedyny dzień w roku. Gratuluję i dziękuję tym, którzy mają wrażliwe serca.
Akcję fundacji wspierają samorządy, wolontariusze, lokalni darczyńcy, osoby prywatne, harcerze i uczniowie zespołu szkół gastronomicznych w Białymstoku. Justyna Szczubełek, Obiektyw.
Dziś w nocy śpimy godzinę krócej. Przechodzimy z czasu zimowego na czas letni. Zegary należy przestawić o godzinę do przodu. W nocy przestawiamy zegarki o godzinę do przodu, z drugiej na trzecią. Zmiana na czas letni w całej Unii Europejskiej co roku przypada na ostatnią niedzielę marca. Wszystkie urządzenia połączone z siecią, takie jak smartfony czy komputery, zwykle posiadają funkcję automatycznej synchronizacji czasu. Dni i wieczory będą dłuższe, zwiększy się nasza aktywność na powietrzu. W Polsce zmianę czasu reguluje rozporządzenie prezesa Rady Ministrów. Kolejna zmiana czasu z letniego na zimowy będzie w ostatnią niedzielę października. Wskazówki zegarów przesuniemy z trzeciej na drugą. Badanie U S G, tomografii komputerowej czy rezonansu w telefonie i pod ręką w każdym miejscu. Takie rozwiązanie proponuje pacjentom Szpital Wojewódzki w Białymstoku. Wdrożył elektroniczny system gromadzenia wyników badań obrazowych. Nie trzeba odbierać ich osobiście i można szybciej skonsultować się z lekarzem. Anna Żochowska.
PESEL swój i numer telefonu podany przy rejestracji na badanie.
Tyle wystarczy, by badania obrazowe mieć pod ręką, nie trzeba specjalnie wracać do poradni, by odebrać wynik. Można to zrobić na telefonie, tablecie czy komputerze.
Otworzy się nam wynik badania, opis badania.
Taką cyfrową bazę danych swoim pacjentom proponuje Szpital Wojewódzki w Białymstoku.
I wyświetla mu się całość jego historii w danym szpitalu, tak, czyli u nas, które badania były wykonane i te badania są do pobrania i do obejrzenia.
Ideą cyfrowej bazy wyników jest to, żeby pacjent miał dostęp do badań w dowolnym miejscu na świecie i w dowolnym czasie i nie musiał do lekarzy specjalistów nosić teczek z całą papierową dokumentacją medyczną, a w konsekwencji chodzi o to, by szybciej diagnozować i leczyć chorych.
Może taki wynik przekazać bezpośrednio swojemu lekarzowi prowadzącemu, tak, czy to w poradni, czy lekarzowi rodzinnemu i też na tej samej zasadzie. Lekarz rodzinny czy lekarz z poradni pobiera ze strony zbadanie kropka p l, pobiera taki wyniczek.
Elektronicznie można odebrać wynik badania U S G, rentgenu, tomografii komputerowej czy rezonansu magnetycznego. Anna Żochowska, Obiektyw.
Teraz to wszystko. O siedemnastej na naszej antenie kolejny blok bezpłatnych audycji komitetów wyborczych startujących w wyborach samorządowych siódmego kwietnia, a więcej informacji z regionu w obiektywie o osiemnastej trzydzieści. Zapraszam, do zobaczenia.